Jedziemy.
Gdzieś ty był? Która jest godzina, co?
Cicho.
Ile ty masz lat? Z kim ty się tam zadajesz? Jutro jedziesz na rekolekcję, a nawet się nie spakowałeś.
Tak, dobrze słyszeliście. Rekolekcje. Jadę, bo inaczej nie dostanę bierzmowania.
'Cause the soldiers of happiness have gone to sleep. The mirror on the mantelpiece tells me it's time to leave. Because the soldiers of happiness have gone to sleep.
Te rekolekcje są gorsze niż szkoła. Nie wytrzymam tutaj.
Jeżeli czujesz, że dzisiaj może w całym życiu w ogóle coś ci nie wyszło, albo chcesz się wyżyć, to podejdź tutaj, teraz i wbij w to serce nóż.
Nie wyszło? Pewnie. Wszystko jest do dupy.
Fajnie się bawiliście? No. Teraz popatrz, co zrobiłeś.
Patrz, kładę dziś przed tobą życie i szczęście, śmierć i nieszczęście. Ja dziś nakazuję ci miłować Pana, Boga twego.
Hey, I'm okay. I don't need this anyway. I'm fine. What's yours and mine? Oh, I don't know what I was ever hoping I would find. But it's time for me to leave this all behind. Hey, hey, I'm okay. I do not need this anyway. I'm fine. What's Yours and mine.
To wszystko jest bez sensu.
Wiesz, kim był Ignacy Loyola?
Nie mam pojęcia.
Dawno, dawno temu Ignacy, który był rycerzem, bronił zamku w Pampelunie. Podczas natarcia wroga kula armatnia pogruchotała mu nogę. Później była długa, długa kuracja i wtedy Ignacy doszedł do wniosku, że musi zmienić swoje życie.
I co, że ja mam też sobie złamać nogę?
Nie, nie musisz łamać nogi. Wystarczy, że złamiesz swoje myślenie. Masz, poczytaj.
Nie zmienię od razu wszystkiego, ale swoim świadectwem mogę pokazać sobie i innym, co tak naprawdę jest ważne.
Sunday, 'cause he's lost his faith. He's tired of himself. I don't think sleep will help. You're weary and you sleep, 'cause you're tired of yourself. When you're sorry for yourself, you push your friends away. When you push your friends away, you feel sorry for
Już wiem, dla kogo gram. To dopiero początek zmagań, ale nie boję się walczyć dalej.